Siemano, witam was w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team i plan na dzisiejszy odcinek jest prosty. Skończyć Jairzinho. Jak widzicie, mam składzik osiemdziesiąt dziewięć prawie przygotowany na sto procent. Brakuje mi karty osiem siedem, osiem osiem i osiem dziewięć. Ale jeszcze zamiast ich kupować dam sobie szansę w paczkach na trafienie jakiegoś z tych overalli. Przygotowałem pięć paczek osiem jeden plus, a także jedną paczkę piłkarza osiem cztery plus. No i tutaj cel jest prosty. Trafić jeden walkout, który zmniejszy mi koszt Jairzinho. Także zobaczmy dwóch piłkarzy osiem jeden plus i uwaga, mamy ekrany, czy jest walkout, nie wiem, Hiszpania, S P, może nie. No dobra, to lecimy z kolejną paczką dwóch piłkarzy osiem jeden plus i jest Centurion, ale bez walkoutu, także chyba raczej średnio jest to ok, ja go już chyba trafiłem, szczerze mówiąc. Tak jest, to jest Neuhaus i ja go trafiłem, także no chyba Quicksell, bo nic z nim nie zrobię z tego, co kojarzę. Ale dobra, zobaczę jeszcze, bo osiem piątka, osiem piątkę squicksellować troszeczkę szkoda by było. A więc dobra, zrobimy sobie tego typka Okello. Prawdopodobnie i tak to będzie karta, którą przepalę w przyszłości, ale na coś tego Neuhausa po prostu przepalić chciałem, bo jednak kartę osiemdziesiąt pięć, tak jak mówiłem, jest troszeczkę szkoda squicksellować. No dobra, było git, szczerze było git, ale to dalej nie jest to, co chcę. Ja chcę overall osiemdziesiąt siedem i jest walkout. Czy tu będzie overall osiemdziesiąt siedem? Będzie kurde Lukaku osiemdziesiąt sześć. No jesteśmy blisko, no jesteśmy blisko, ale to dalej nie jest to. No jeszcze troszeczkę paczek przed nami. Trzy paczki osiem jeden, nie, dwie paczki osiem jeden plus przed nami, jedna paczka osiem cztery plus, także fajnie by było, jakby jednak wpadł ten walkout osiemdziesiąt siedem, tutaj mamy Osimhena. I ko-, i ostatnia paczka osiem jeden plus, bez ekranów nawet, no najgorsza ostatnia paczka. No ale jeszcze jest paczka osiem cztery plus, jednego piłkarza, bo jednego, ale może akurat coś wpadnie. jeden osiem siedem i jestem zadowolony. Mamy walkout Team of the Week, Portugalia, jest to ok, osiemdziesiąt cztery Nuno Santos. No było blisko, żeby mieć ten overall osiemdziesiąt siedem, no ale niestety trafić się go nie udało, więc trzeba będzie kupić te brakujące overale. No chyba że użyję Puskasa w wersji Baby i sobie zaoszczędzę trochę coinsów, bo szczerze mówiąc Puskasem w wersji Mid gra mi się naprawdę dobrze. Aczkolwiek widzowie na czacie podpowiadali, żeby jednak zostawić tego Baby. Chociaż jak widzicie, statystyki Puskasa Mida są naprawdę mocne. cztery mecze, dziesięć bramek, trzy asysty, no i raczej no nie wyobrażam sobie grać Puskasem Baby, kiedy mam w klubie Puskasa Mid. Dlatego chyba wbrew woli widzów przepalę tego Puskasa Baby. No a więc dobra, osiemdziesiąt osiem Kroos i osiemdziesiąt siedem Joaquim kupieni, no ale jednak tutaj lecą dużo potężniejsze karty niż tych dwóch panów, na przykład Jaszyn, którym miałem zagrać, Ale ostatecznie ani jednego meczu nie zagrałem. Czy będę żałował? Mam nadzieję, że nie. No i przepalamy też Puskasa, który stał się naszą małą legendą tej FIFA. dwieście siedemdziesiąt meczy, sto sześćdziesiąt bramek i osiemdziesiąt trzy asysty. No ale tak jak mówię, mam go w wersji mid i wersja mid gra mi się dobrze, także Puskas w wersji baby poleci. No i mam nadzieję, że tutaj nie będę naprawdę tego żałował. W końcu wpada do nas Jairzinho, także czy żałować będę? Mam nadzieję, że nie. Przepalamy ostatni składzik. Oj, ten Puskas boli szczerze. Oj, troszeczkę boli Puskas, ale no niech będzie. No niech będzie. Puskas poleciał. Jairzinho zrobiony. No i kurde, piękna karta na prawe skrzydło. Goście tą kartą mnie naprawdę niszczą i mam nadzieję, że ja też będę niszczył rywali tym pięknym Brazylijczykiem. No i tak jest, Jairzinho, witaj w klubie, no i mam nadzieję, że będziemy mieli naprawdę z niego wielką pociechę. No i otwórzmy jeszcze mega paczkę za całą grupę wyzwań o Jairzinho. Czy jeszcze jakoś fajnie się w miarę zwróci? Zobaczmy, chyba tylko ekrany, ale okej, Anglia, Esio, mamy Johna Stonesa. Okej, niech będzie. Szczerze, po tym jak nacisnąłem, żeby przepalić ten oskład, ostatni skład na Jairzinho, troszeczkę mam <laughs> małe wyrzuty sumienia, że przepaliłem Puskasa, ale z drugiej strony przecież dwoma Puskasami grać w jednym składzie nie mogę, więc tak naprawdę czy powinienem żałować? No raczej nie. Puskas Mid jest droższy od Baby, bardziej mi pasuje do dwóch napastników. Także mam nadzieję, że podjąłem dobrą decyzję, a my tu wrzucajmy Jairzinho do pierwszego zespołu. Oczywiście zmienimy mu pozycję na P P. O, zgranie nie spadło w ogóle, to mnie cieszy. Oczywiście Messi wejdzie sobie na ławkę, tylko pytanie za kogo tutaj? Musa? Tak sobie, Politano chyba najszybciej. Dobra, na, na, na Futbinie dają mu najczęściej Jastrzębia, także dajmy mu ten styl gry. No i kurczę, no to jest taka karta. Mam nadzieję, że będzie się nim naprawdę dobrze grało. Dobra, a więc damy sobie jeszcze tylko Di Marię tutaj do zespołu, żeby miał lewego, lewonożnego zawodnika po lewej stronie, a prawonożnego zawodnika po prawej stronie. A my zrobimy prawdziwy sprawdzian Jairzinho i sobie zagramy w lidze drugiej. Jeżeli uda mi się wygrać te dwa mecze, które dzisiaj zagramy, będziemy w lidze pierwszej, także no lepszego testu dla Jairzinho być nie może. A więc dobra, zobaczmy skład rywala. W ogóle wyliczyłem sobie na Futbinie, że mój skład kosztuje pięć milionów końców. Ja pierdzielę, jaka to jest w ogóle posrana liczba końców. Tutaj w ogóle Mbappe na lewym skrzydle, nie zauważyłem go na początku. Mam, na, na, mam nadzieję, że i Puskas, i Jairzinho pokażą coś super. W ogóle w ciągu dwóch dni zyskałem piłkarzy o prawie łącznej wartości dwóch milionów końców. Ja nie mogę. I zobaczmy, pierwszy, pierwszy, pierwszy kontakt Jairzinho z piłką. Oj, powiem wam szczerze. Oj, no to może być piękna przygoda. Marchisio, Puskas, Puskas, jeden zero. Oj, będzie rozpierdziel w tej lidze weekendowej. Coś czuję, że naprawdę będzie grubo. Okej, o kurde, Cafu, Cafu chyba wjechał i... <laughs> Ojejku, Van der Sar, no. I uwaga, Payet, Payet, Mbappe, dobrze Varane. Kurde, ale no ten Mbappe...
Niesamowite zagrożenie na razie. Klaus, dobra i Jairzinho. Powiem wam szczerze na razie, że dobry feeling jest tym gościem. Naprawdę, no przyjemnie się nim gra. Po prostu się nim gra przyjemnie. Oj, to był faul, no dobra. I Ferenc Puskas, ale Cafu, kurde, no powiem wam szczerze, ładnie gra ten Cafu. I będzie do Mbappe grane, no. Się nie dziwię, się nie dziwię, ładnie, no wygrywa to spotkanie na razie i ten Mbappe mu, no pomaga nieźle, nie? Ale powiem wam szczerze, pierwsze minuty były dla mnie, kolejne minuty zdecydowanie dla rywala. Naprawdę zaczął ładnie grać rywal. I dobra piła do Puskasa, Puskas dobrze do Mbappe, Mbappe, Mbappe i gol! dwa do dwóch jednak, dwa do dwóch. Kylian Mbappe po asyście Puskasa, a do, do Puskasa dogrywał Jairzinho. Uwaga, kurde. Ale dobra, jeszcze jest Mbappe do Jairzinho. Jairzinho do Puskasa. Dobrze Puskas jeszcze powalczył. Ferenc, Ferenc, Ferenc. Oj, to miało być do Mbappe. I Jairzinho. Pięknie, pięknie pograne. Jairzinho jeszcze. Dobrze, Jairzinho. O Jezunio. No, ma, ma ten gościu feeling. To jest chyba moja najdroższa karta na razie w zespole. Milion sto tysięcy końców chyba na rynku coś takiego kosztuje. Okej, Jairzinho, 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 pierwszy premierowy gol i mamy trzy do dwóch. Jairzinho z pierwszą bramką w naszych barwach. Pięknie. No na razie gra się tym zespołem jak znów. Tylko teraz szczerze to lewe skrzydło troszeczkę tak kuleje. No i oczywiście boki obrony. Ale tutaj już szczerze myślałem, że może w tym tygodniu, gdzie będą toty, że jak wyjdę już z inwestycji informowych, kupić sobie Theo Hernandeza na lewą obronę, tego wiecie, niebieskiego. No on mi pasuje pod zgranie. Także będzie można pokminić. I dawaj teraz. I Jairzinho. Czy on to, do, on to ma? On to ma! Dobrze, Jairzinho. Puskas i tak jest! cztery do dwóch. Wykończenie Puskasa, ludzie. To jest napastnik z najlepszym wykończeniem, jakim grałem w FIFA dwadzieścia trzy. Na razie strzały Puskasa są po prostu nie do zatrzymania. Te dziewięćdziesiąt pięć strzałów naprawdę, ale to naprawdę robi robotę. On bez żadnego stylu gry ma dziewięćdziesiąt siedem wykończenia. dziewięćdziesiąt siedem. No na razie gramy piękny, ofensywny futbol i to musi się każdemu widzowi podobać. I dobrze, ale Jairzinho prawie to złapał. Czyli co? Dwa gole Puskasa, jeden gol Mbappe i jeden gol Jairzinho. Na razie tylko odstaje Di Maria, ale to też dlatego, że gram głównie prawą stroną. A, patrzcie, w ogóle Puskas dwa gole i asysta, a Mbappe jeden gol i dwie asysty. Nice. Ale połączenie Klausa dziewięćdziesiąt dziewięć, o Jezus, Klausa dziewięćdziesiąt dziewięć podań z Jairzinho. To może być naprawdę dobre połączenie. I tutaj mamy Adamę Traore. Dobrze, że wyszedłem, dobrze, że wyszedłem, to była dobra decyzja. I dawaj Jairzinho.
Dobrze, do Mbappe, Mbappe do Puskasa, Puskas lewitka, ale w bramkarza, w ogóle widzicie, to leci w bramkarza, a on nie łapie tej piłki nawet, a to leci po prostu w niego. To po prostu widać w takich też momentach siłę tego Puskasa. No i jest ten Mekambe z pięknym wyjściem i on też ma, ta, on ma takie wykończenie jak Puskas właśnie. Grałem tym Mbappe w drafcie i on ma to wykończenie jak Puskas, nie? Jairzinho, ładnie. I Ferenc! Wow, hat-trick Ferenca Puskasa. Szczerze, po takich występach nie żałuję, że przepaliłem jego wersję Baby, bo on strzela jeszcze, kurde, chyba dwa razy więcej bramek niż ta jego wersja Baby. Jest naprawdę niesamowity ten Puskas. I dobrze, do Marchisio. Marchisio do Puskasa, Puskas. I ładnie to łapie, kurczę, skubanie, ale mamy rzut wolny. A, nie mój, <laughs> okej. I Dirk Kuyt, Kimpembe, Mbappe i się przedarł, no to po prostu się przedarł. Ja jakoś, no nie, nie, niekonsekwentnie odbierałem mu piłkę, no i w końcu się przedarł po prostu, no. Leć do Mbappe. Mbappe i nie ma gola, niestety. Dużo lepsze podania niż Baby. I Jairzinho, druga brameczka, tak jest, pięknie się urwał, no i mamy druga bramka, czyżby pierwszy meczyk i od razu hat-trick? Oby. I też po... Ej, w ogóle teraz zmiany, o! I mamy koniec tego meczu, pięknie. Także jeden meczyk dzieli nas od ligi elita-, yy, ligi pierwszej, sorry, ligi elitarnej jeszcze nie. No i tak jest, Puskas trzy gole, Jairzinho dwa gole i asysta Puskas, no niesamowity piłkarz, chociaż Mbappe najwyższa ocena meczowa. No i zobaczmy, czy Jairzinho doprowadzi nas do ligi pierwszej w swoich dwóch pierwszych debiutanckich meczach. Rozpoczynamy bitwę o awans, a naszym rywalem będzie, uwaga, uwaga, taki oto zespół. Donnarumma, znowu Rudiger, ej, ej, to jest ten sam typek. <laughs> To jest ten sam typek, dobra, czyli mamy, mamy dwumecz. W pierwszym meczu udało się wygrać sześć jeden, sześć cztery. No to zobaczymy drugi. Mbappe wjechał i Mbappe jeden do zera, pięknie, no pięknie, no po prostu pięknie, tutaj Mbappe show było. I ładnie Varane, o to chodzi, pięknie. I dawaj Jairzinho teraz. I dobrze, do Jairzinho, leci dalej Jairzinho. Czy to będzie druga bramka? Jairzinho i tak jest! Kolejny mecz i kolejny gol tego gościa. I mamy Rage Quita? Czyżby dwa do zera, Liga pierwsza? Mamy to. No powiem wam szczerze, tym składem gra się teraz naprawdę świetnie. Puskas robi niesamowitą robotę. Jairzinho wjeżdża z buta do tej drużyny. Oj, piękna liga weekendowa przed nami, ludzie. Naprawdę piękna lig- liga weekendowa, a my mamy jeszcze w dodatku teraz pierwszą ligę. Oczywiście jeszcze trzy winy zrobię jakoś w tygodniu, ale jest pierwsza liga, pierwsze dwa mecze Jairzinho, wiadomo, przeciwko temu samemu rywalowi, ale udało się to zrobić. Dobra, to jeszcze tak na koniec zobaczmy sobie statystyki naszych dwóch nowych gwiazd, bo dalej dla mnie Puskas to nowa gwiazda, sześć meczy, trzynaście goli, cztery asysty.
Z tym, że wiadomo, ten ostatni meczyk to nie był zbyt długi, więc nic nie strzelił, także można powiedzieć, że takie pięć meczy, trzynaście goli i cztery asysty robi wrażenie. A, a Jairzinho dwa gole, trzy bramki, asysta. Proszę Państwa, historia naprawdę tworzy się na naszych oczach i mam nadzieję, że udowod- i mam nadzieję w ogóle, że będzie mi się do-, tak dobrze grało ciągle tym zespołem i w lidze weekendowej też pokażemy skilla. A ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dawajcie znać, czy robiliście Jairzinho albo Maldiniego, bo to były chyba w ostatnim czasie dwie najfajniejsze ikony do zrobienia. Miłego dnia, widzimy się jutro na nagrodach. Do zobaczenia. Yo!